Siemanko, z tej strony SPAWN Games. Dzisiaj jesteśmy w grze No More Room in Hell z moimi znajomymi Łazą, Biomatim, Magdą, Lolem, dwoma Polakami i Fredim. Znaczy wszyscy jesteśmy Polakami, ale tak. Teraz oni się przywitają. Przywitajcie się.
No, cześć, ja jestem Biomatik. No, oprócz mnie jest tutaj jeszcze... No, cała banda idiotów.
Łaza.
Dawajcie, ciśniemy.
Mieliście nie zbierać itów, a tu już trzy berety, już ich nie ma, co leżały. Ale dobra.
Ciul, ciśniemy.
Snajperkę ktoś z góry wziął?
Po co?
Zgadnij, po co jest snajperka?
No, ej. <laughs> No dobra. O, tu daj mi bretę. A nie, pusta. Po co mi pusta breta?
O nie, ktoś zgarnął już.
Dobra, ja idę do przodu. Ty to teraz nagrywasz?
Tak, tak. To chodźcie tam gdzieś się zbierzemy przed tym budynkiem.
No dobra.
Tu znowu widzę się wszyscy ten.
Dobra.
Dobra, tutaj jest LOL Freddy. Chodźmy Mati i idziemy tędy. Magdy znowu nie ma, gdzieś poleciała.
Idziemy wszyscy w grupie.
O, jest Magda. Dobra, to chodźcie tu za Magdą.
Magda w grupie.
Magda prowadzi, ale tak powolutku idźmy.
Osłaniajcie tyły.
Żeby nikt nie starajmy się, żeby nikt nie zginął za bardzo i żebyśmy się bardzo nie oddalali od siebie.
Dobra, dobra.
Tu będzie Colt w kiblu, nie? Tutaj po lewej, a tu po prawej chyba też coś. Tu jest klucz.
I got one mag left.
Tu jest shotgun chyba z dwoma pociskami.
Dobra. Jak coś masz dla mnie, to mi daj, bo ja jestem biedny jak te, mysz kościelna.
Chcesz tego? Ej, tutaj jest klucz w powietrzu, lewituje, ktoś zabrał i został... Znalazłem rozładowany.
No daj cokolwiek.
Masz tutaj tego shotguna, tam jest chyba dwa pociski. A jak chcesz, mogę ci dać jeszcze rozładowanego Colta, ale to nie wiem, po co ci rozładowany.
Dobra. Wystarczy. Wystarczy mi.
Tu będzie zaraz to chyba shotgun, nie? W szafce. Tu jest ten Winchester na dole, dobra. Lol jak zwykle ze snajperką. Dziecko, uważajcie.
Last mag, and that's it.
Co chcesz od Frediego?
No, twórzcie to, nie zamyk. Bo tam już LOL poszedł z Magdą chyba.
No właśnie.
Biegacz.
Dzięki.
Gdzie macie spawarkę? Czy co tutaj trzeba teraz zrobić?
Akulumator. A dać.
Akumulator? No nieźle.
Nie, akulumator.
Aha, akumulator.
Akumulator.
Dobra. To szukamy akumamatota.
Akumulator.
Akumulator.
Makuma matata.
Akumulator.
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 Długo jeszcze traktor wyjdzie.
Akumutraktor.
<laughs> Agregator. Ej, znalazłem czołg. Gdzie wy jesteście?
Segregator.
Pewnie tamten akumulator pasuje.
Tu jest Łaza z tym, biegnie.
Ej, chodźcie nam pomóżcie.
Magda!
My tu z Lolem jesteśmy i z Łazą, ale tu nas jedzą. Murzyńskie dziecko małe chciało mnie zjeść.
A ja ginę. Ma ktoś bandaż? Ma ktoś bandaż?
Ty mi się amunicja niedługo kończy, nie ma żadnej jednoręcznej.
Chyba nie.
Ma ktoś jakąkolwiek jednoręczną niepotrzebną?
Magda, gdzie jesteś? No, gdzie jesteś?
Chcesz latarkę?
Gdzie w ogóle wszyscy jesteście?
Jestem tutaj.
Ja tu z Lolem jestem koło tego.
Jestem obok butli z propanem.
Koło czołgu. Tu jeszcze Łaza się bawi tym wybuchowym. Ale mu coś nie wychodzi.
Jesteśmy obok kafe, Magda, gdzie jesteś?
To jest niezniszczalne!
Magda, to ty tutaj, na lewo, na prawo, sorry. Daj, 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 nie, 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 nie ukradaj go, daj, daj. Dzięki.
Mam bandaż jak coś.
O, tam młot leży.
Już zjadłem.
O, skradłem młota z podłogi. Ty, tu strażak umarł. Kto był strażak? Kto umarł? Freddy czy Relik?
Trzeba chyba spawarkę.
Mam jakąś beczkę czerwoną to.
Ej, chyba nie tą puszkę, wiesz?
Ja mam białą puszkę. Czekaj, ej, otaczają mnie tutaj.
A ja miałem tą beczkę, kurde, stoję przy tym czołgu, a jakoś nikt mi nie pomógł.
Chodźcie za mną. Lol, chodź tutaj, będziesz mnie osłaniał. O, niesie już, niesie Mati jedną, dobra.
Ej, lol, uciekaj!
Uciekajcie stamtąd, bo to wypierdoli.
W kosmos!
Strzelcie do tej... No dobra, nie trzeba.
Widzieliście to? Zombiak przetrwał.
SKS-a ktoś zahaczył.
To jest hardkorowy koksu.
Tam będzie jeszcze shotgun na górze chyba.
Ja osłaniam tyły.
I beretka, i... Apteczka i beretka i shotgun będzie na górze.
Dobra, to chodź, ja osłaniam tyły, a wy tam zbierajcie.
Ja biorę ammo do beretki tam na górze, co będzie.
Mam apteczkę, jakby ktoś potrzebował bardzo. Tu jest shotgun, o tu są pilsy.
No nie wiem, zobacz, czy ja potrzebuję. Mam na szaro. Nie wiem, czy już mam czerwony nick, czy nie.
Masz czerwony, no i Łaza też.
No właśnie ja też potrzebuję.
Dobra, to weź mu daj.
Tak?
Ja tam dam radę sobie.
Dobra, to łap Łaza.
Ta.
Masz tu apteczkę. Za tobą, dobra.
Dobra, dzięki.
Ej, dobra, za ile będzie zarodzenie innych?
Co będzie?
Aż się zrespią pewnie.
Żeby się wszyscy odrodzili.
No to na tej mapie chyba nie ma w sumie tego odrodzenia.
Jak przyjdzie Jezus.
Jezus tam był na górze, na plakacie.
Ty! Co ten ząbek robi? Ej, chodźcie, róbmy cel misji, chodźcie to wyłączyć.
Teraz tu do sklepu trzeba, nie? Wbić.
No tu trzeba te wyłączyć.
No właśnie.
Zraszacze. Nie, trzeba je włączyć właśnie. O, lol jest tam.
Ty, a LOL jest w środku na cheatach z Magdą. Jak zwykle.
Ja tam szukam.
Tu drzwi już otworzyli, patrz. Wbili do sklepu. Już wszystko pewnie skradziejowali.
Tak, już dednę. Kto chce maczetę?
Ja, nie.
Ja bym chciał, dam ci młot. To rzuć.
Prosiłbym o niepchanie się.
A może dacie mu bandaż?
Ja mam bandaż.
Ja mam pilsy, jakby ktoś potrzebował pilsów, jakby był zarażony.
No to dajcie mu, bo chłopak się wykrwawi.
Kto potrzebuje?
Ja.
No tu kolega.
Wy wszyscy na czerwono prawie jesteście.
Banza?
LOL na czerwono, ten też na czerwono, Łaza na czerwono, tylko Biomati na pomarańczowo.
Jej.
6, 5, 3, 2 albo 1, 8, 5, 4.
1854 będzie.
No to zależy, czasami jest ten, czasami jest ten.
I tak propos, jak się używa tego bandaża, bo nie umiem.
Musisz go rozplątać, później kręcisz wokół kończyny, którą ci amputowano i naciskasz spinacz.
I jak zabandażujesz, to już nie będziesz krwawił, nie?
Ej, nie działa jedno, nie działa. Ej, już nie działa 185.
Tak, ale jak to zrobić? Co nacisnąć?
Trzymasz przycisk lewy. Lewy przycisk.
Trzeba lewym przyciskiem prawym albo lewym przyciskiem myszki.
O, wbiłem, 1, 8, 5, 4 było.
Nie wiem, naciskaj kilka razy i zadziała. 1, 8, 4.
Dobra, uruchomiliśmy komputerek, jedzie pociąg.
O, ej, co się stało?
Jej, ciuch, ciuch. Ej, jak to jedzie?
Jej.
I umarłem.
Gdzie lokomotywa?
Tylko chodźcie jakoś teamowo się mniej więcej o tędy wyjdziemy przez ten.
Dobra. Jakoś teamowo, czyli skaczemy przez zombiaki?
Nie, zabijamy zombiaki.
Ej, mu nie działa to to.
Takie pytanie. Ej, ktoś tutaj zginął.
No to zaginął ten.
To ten, co mu bandaż nie działał.
No.
Tak to jest, kiedy bandaż nie działa. NFZ nie refunduje.
Ej, dobra, chyba idziecie tamtędy czy przez sklep? Będzie łatwiej przez sklep, bo oni tam się zgromowali.
No to chodźcie przez sklep. Będzie szybciej i łatwiej.
Dobra, wchodźcie przez sklep.
Tędy, tak? Ej, tam, strzela ktoś.
Tak.
Dobra. A jeszcze nie jest tak źle, dopiero 3 osoby nie żyją.
Teoretycznie wszyscy oni żyją. No dobra, ale to, tam jest trochę kłopot z tym.
Dziecko biegnie tutaj, słuchaj, a ty z łopato tańczysz.
Następnym razem to ja chodzę za wami.
No, przydałoby się.
No.
To trochę ludzie tam blokują, to ja już od razu dedłem, bo ludzie mnie zablokowali.
Takie pytanie, a wy poszliście już tam na górę, czy jeszcze nie?
Nie, tu jest masa zombie przed tymi schodkami tutaj. A ten pociąg chyba długo tam nie będzie czekał i odjedzie. Także trzeba tam jakoś wbić. Odciągnijmy je, ej, odciągnijmy je
Poczekaj.
Pa, pa wszystkim.
po prostu. A ja? A ja to co?
Dobra, ja odciągam.
Ej, on odjechał!
Dobra. Jak odjechał?
Odjechał bez nas! Dawaj spawn, jedziemy do nich.
Kurwa.
Kurde.
<laughs> Pociąg nam spierdolił.
No to fail. No to fail.
Fail totalny. LOL się usmażył tam.
No, to dawaj, nie wiem.
Czy tam Magda, nie wiem, ktoś się usmażył.
Dlaczego to pojechało?
Dobra, pociągu nie ma.
Magda uruchomiła, coś popsuła.
Polska kolej splajtowała.
To wszystko przez tą osobę, co tam weszły do tego pociągu.
Wszystko przez te zombie, patrz, ich się tu trochę nazbierało i przez to tam pociąg spierdolił. No, Survios haben been overrain. I chuj. No to trudno, no, zagramy jeszcze raz, może nam nie spierdoli. No, to pociąg nam spierdolił, to by było na tyle w tym odcinku.
Nee, zmiana mapy chyba z nimi.
Kolejny odcinek będzie też na tej samej mapie, także zapraszam, zobaczycie, czy nam pociąg ucieknie, czy nam nie ucieknie. Cześć!